Timmy to przeciętny gość, wpadek ma za dwóch. Mama, tata, Wiki ciągle rozkazują mu.
Leżeć!
Lecz żalu jak i bólu gad nie dręczą nigdy go. Dwóch złotych rybek moc mu życzeń spełni 100, gdyż tak naprawdę są to jego wróżkowie, chrzestni wróżkowie.
Różdżki w ruch!
Łapką jeden ruch!
Wróżkowie, chrzestni wróżkowie, łubudura, zarach, ciach, szachmat.
Bez sens, głupia gęś, zgniły łoż, w szklance sok, wielki wąż, piękny tort, frytki też, czokoszok!
Wróżkowie, chrzestni wróżkowie, odbijać ci to niezły trik, bo wróżków chrzestny masz.
Akurat!
Przygody Timiego.
No to dobra, dzieciaczki, teraz, co nie, dzieciaczki, co nie, no i właśnie tak ten tedy ojciec Lolka i król cmentarza oraz wujek Elini, czyli Edzio, poszedł iść sobie pooglądać ten no teraz telewizję, co nie, no i właśnie tak to tedy było, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to dobra teraz, co nie, no to już ja wam pokazuję teraz Edzia, co robi w swoim domku na cmentarzu, co nie, no i właśnie tak to było, co nie, no to już ja wam ten no teraz pokażę Edzia, co nie. No to ten tego, no to tyle w temacie teraz, co nie, czas wam pokazać Edzia, co nie, no to już ja wam go pokazuję, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, no to dobra, patrz Alina, ciekawe gdzie ten no teraz Hubert poszedł, co nie, Alina, on pewnie tam znowu coś tam się wydurnia na cmentarzu, ale nie martw się, ja mu kazałem iść tam do ten tego no cmentarza, by on mógł dyrygować prace porządkowe, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to ten tego, no to tyle na razie w temacie, co nie, no to dobra. Alina, gdzie jest Hubert? Bo już ten tego jest późno, co nie, no to ja ten tego idę ich teraz poszukać, co nie. No to jak, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to koniec gadania, idę go poszukać, oby tylko nie zmarzł, co nie, no to jak to będzie, no to idę go poszukać, zaczekaj teraz Alina, co nie, poczekaj, ja idę go poszukać, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, wujaszku, no to może idź tam po niego, bo jemu stanie się krzywda, a może na tym cmentarzu zjedzą go zombie, oj co ja mówię, muchy, albo szczury, co nie, no to jak, no to tam my tam idziemy po Hubercika, czy nie, no mi to powiedzcie, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to ten tego, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to teraz koniec gadania, chodźmy go poszukać, zanim coś mu się stanie, co nie wujaszku, no to my tam, no chodźmy tam go szukać, co nie. No to jak, no to tak, no to okej, co nie, no to my tam chodźmy go tam teraz szukać, co nie szefie, no wyjdźmy na dwór do szukania, co nie, no to do szukania, co nie Edzio.
No to dobra teraz, co nie, no i właśnie tak Edzio i Alina poszli iść szukać Huberta na cmentarzu, co nie, no i tak ten tedy tak to było, co nie, no to jak. No to niech tak to teraz ja wam pokażę, co nie, no to tak to właśnie to było, co nie, no to koniec teraz gadania, a czas na pokazanie, co się tam stało, co nie, co nie, no to jak, no to tak, no to dobra, co nie, no to koniec teraz gadania, czas wam pokazać, co robi teraz Hubert z Pysiem i Mandarynką, co nie, no to ja już wam to pokazuję, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, dobra, co nie, no to okej, już, no to okej.
No to dobra teraz, co nie, dzięki wam Pysio i Mandarynka, oj to znaczy od dzisiaj Kazmoł i Wanda, co nie, no to jak ja wam w tym no tym bardzo dziękuję, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to co ja tam mam robić, oto no dzięki wam wszystkim, co nie, no to dzięki wam Kazmoł i Wanda, czyli Pysiu i Mandarynko, za spełnienie moich życzeń, co nie, no to ten tego, no to tyle teraz w temacie, co nie, no to okej, no to dzięki wam, a.
Teraz ja pójdę do domu i poczekam na jutro do szkoły, co nie, no to jak to będzie, no to niech tak to teraz będzie, co nie, no to papa Kazmo i Wanda, idę do domu, no to papa. No to dobra, dobra mój mały kucyku, oj to znaczy TIMI Turnerze, co nie, no to jak mój TIMI Turnerze, podoba ci się te nowe twoje życzenie, czy nie, no to ten tego mi to ten tego teraz powiedz, co nie TIMI Turnerze, bardzo mi się ty dzisiaj podobasz, co nie, no to idź później jeszcze dzisiaj, a spełnię dalsze twoje życzenia, co nie, no to tyle w temacie, co nie, no to okej, dobra, no to zróbmy to, co mamy zrobić później, co nie TIMI Turnerze, no to zróbmy to później, co nie, no to okej, dobra TIMI Turnerze, no to okej.
No to dobra, dobra Pysio, co nie, i ty też Hubercie, oj to znaczy Kazmo i TIMI Turnerze, co nie, no to jak ci się ten no tego to wszystko podoba, no mi to powiedzcie, co nie moi kumple, fajnie ci się podoba bycie wróżkami chrzestnymi, co nie TIMI Turnerze, i ty Kazmo też, no to dobra, koniec na razie, tyle gadania, co nie, a czas teraz iść do twojego domku, no to papa Hubercie, oj to znaczy TIMI Turnerze, co nie, no to papa cześć TIMI Turnerze, no to papa cześć, co nie, no to do widzenia TIMI, no to papa TIMI, pa. Pa.
No to dobra, no to tyle w tym no tym temacie, co nie, no to ten tego, no to koniec teraz odcinka, co nie, no to papa, cześć, do następnego odcinka, no to pa. Pa, cześć, no to do widzenia, papa, no to do następnego, no to papa, cześć, no to elo, co nie, no to do następnego odcinka, no to papa, cześć, do następnego odcinka, no to papa, no to do widzenia, no to papa, do następnego, no to papa, no to do widzenia, no to elo, papa, no to elo.